Siemano wszystkim, z tej strony fomeber, to jest kolejny odcinek z gry <clears throat> This War of Mine. Wybaczcie, mi coś gardło bolało. Kontynuujemy oczywiście, mamy dzień 17. Standardowo ty się idziesz przespać, ty nie. Zmęczony, zmęczony. Nie mamy wody, mamy mało tych w ogóle części. Od cholery mamy opału, od cholery drewna. Ale tych części mamy mało, czyli części, których tak najbardziej, najbardziej potrzebujemy tak naprawdę. No i tyle, i co ja mogę wam powiedzieć. Na plac budowy musimy wrócić jedynie i wyłącznie z łomem. Nie ma innej opcji, słuchajcie, żebyśmy wrócili bez łomu, bo musimy otworzyć jeszcze jedną jakby skrzynię. Ale zastanawiam się, czy tej nocy się nie wybrać po prostu do szpitala, nie? A tam wrócić kiedyś tam, bo tam zostało samo drewno do wzięcia i ta szafa, nie wiadomo co tam jest. Więc poczekamy jedynie i wyłącznie do momentu, aż ktoś ewentualnie nie przyjdzie. Natomiast i tak nie mamy dużo rzeczy do handlowania. I zakończymy dzień. Mamy co? 3 tytoniu, to tym możemy handlować. Tym, tym i tym. No ewentualnie opałem, ale nie wiem, czy gościu będzie chciał. Ten opał w końcu ktoś dokończył? No tak, mam 49, wow. Chyba ktoś dokończył, dobra. Temperatura spada, ale jeszcze nie ma tragedii, ale musimy jak najszybciej właśnie pozbierać części i ulepszyć ten piec, jak i to. Żeby piec ulepszyć, musimy ulepszyć to. Zrobić termometr. To wymaga części, a więc na razie odpuszczamy sobie plac budowy, który już jest i tak zresztą prawie pusty. I idziemy do szpitala. W nadziei, że znajdziemy tam jakieś rzeczy. Co ty marudzisz? Marzy mi się kubek gorącej kawy. O, panie. Kawy niestety nie mamy. Dobra. Chyba nikt nie przyjdzie. Chyba nikt nie przyjdzie. Zakończymy dzień, co? Posiłków nie możemy zrobić, bo nie mamy wody. On jest głodny, głodny. Ten jest tylko zmęczony, głodny. Okej, ktoś jest jeszcze zmęczony, to idź się połóż. A ten se stanie obok. No i okej. Koniec dnia. Szukaj. Ty czuwaj z nim, a ty se śpi. Pójdziemy do szpitala.
I moglibyśmy wziąć jeden bandaż, albo wiecie co? Nie wiem, czy on to będzie chciał, nie? Weźmy dwa razy to. Tylko mówię, nie możemy się pod żadnym pozorem spalić w szpitalu, bo będzie lipa. Te rzeczy możemy brać. To są takie, wiecie, aha, tylko śmieci, no. What's up? Ja idę tylko do doktorka. Sugeruję nie robić nic głupiego, okej? Tak, tak. O. Show me what you've got. Patrzcie, on się zgadza na to. To śmieszne, daj mi coś użytecznego, aha. To, jeśli chcesz takiego handlu. Chyba że weźmiemy to i weźmiemy łom, ale po co mi tyle łomu? Ewentualnie to weźmiemy. Aha. Jasne, to uczciwa wymiana, nieoczekiwany podarunek. Dobra. Czyli plecak już mamy w dużej mierze zapełniony. Nie no, tu nie będziemy kraść. Bo wiecie, mówię, nie chcę się spalić na razie na początku w szpitalu. Później możemy ryzykować. Na chwilę obecną ryzykować ja nie chcę. Przejdźmy się po samej górze. A na sam koniec może tutaj. A co on się tutaj burzy? Okej. Schodzimy na dół. Tu nie będziemy tego przeszukiwać, bo ten gościu tutaj... Będę się obserwować, no, czyli kolejny jakiś kurde strażnik Teksasu się znalazł. Weź to zamknij. To nie jest okradanie, to jest właśnie zwykłe przeszukiwanie. Okradanie to jest to. Dopóki nie kradniemy, jest ok. No kurde, serio, nic ciekawego, same śmieci. What the hell? Oh, come on. O nie. A tu jest chory gościu chyba leży. Nie, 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 nie. Ja się na to nie piszę. O, a tutaj jest... Teraz nie ma nic. Tu będziemy musieli chyba kraść wszędzie już. Tak, to nie. To na koniec może zostawimy. <laughs> Tu nic. Też musielibyśmy kraść, tu też. Ale do tego nie powinien się przyczepić. To jest zwykłe przeszukiwanie rzeczy. Nie zadzieraj ze mną. O. Ja pierdzielę. Wszędzie, gdzie jest łapa, to są śmieci. No. Chociaż tyle. Dobra, chociaż ten bimber nakręcimy. Spadamy, nie będziemy tutaj kombinować, słuchajcie, z okradaniem. Ja bym szpital sobie zostawił mimo wszystko jak na handel, nie? W razie czego. Tu moglibyśmy z tego pokoju teoretycznie zabrać coś. Nie? Gorzej jak ten gościu. Doktor chyba coś tam. Byle żeby ta nie widziała, ani nie usłyszała, nie? Jest. Ale to nie są jakieś cenne rzeczy, no bez przesady. Dość tych ostrzałów. Błagam, dość. Jezus, myślałem, że on mnie przyczaił czy coś. Tak, tu ktoś leży, rusza się. Dobra, do wyjścia. Nie ma co tu więcej kombinować. Niestety. No okej, Marko wrócił. No czyli w tym szpitalu cholera nie za dobrze. Musimy poszukać innego miejsca, chyba że nie znajdziemy, no to nie wiem. Dzień 18. Zaczyna się kiepsko czuć. Okej. Bruno jest tutaj. Bierzesz sobie leki, jest wszystko okej. Albo nie, ty nie, ty sobie siądziesz. Cholera, sam już nie wiem. Bo nie mamy wody. Ani puszek, czyli... Nie wiem, czy ulepszać to. I tak nas nie stać na ulepszenie, więc zróbmy te cholerne filtry.
I ty się połóż i dojdziesz do siebie dzięki temu. Poczekaj, poczekaj, spokojnie. Coś taki narwany. Teraz. Mamy trochę cukru, też by trzeba było bimbru nastawić, nie? No z częściami nie stoimy najlepiej, no to jest więcej niż pewne. Nie wiem, czy robić więcej tych filtrów, czy nie. No, 3 na razie wystarczą, ale... Zobaczymy. Oby ktoś dzisiaj przyszedł. Palić na razie chyba nie musimy w tym. Mamy sporo tych elektrycznych rzeczy, one są bardzo cenne, ale my musimy, no my je potrzebujemy, bo będziemy musieli zrobić termometr. Termometr niestety jest dosyć, a zresztą tutaj to, żeby ulepszyć, potrzebujemy termometr. Tutaj, żeby to ulepszyć, oprócz termometru potrzebujemy też chyba tych części, a nie, no tu wyjątkowo nie. Ale tu, żeby kuchenkę na przykład zrobić porządną, profesjonalną, to też potrzebujemy. Nie. Dziwne. No ale nieważne, no kurczę, no termometr chyba, żeby zrobić, potrzeba 10 tych elektrycznych rzeczy, czy 8, jakoś tak. No to jest sporo, nie? A jeden termometr minimalnie potrzebujemy tutaj. No dobra. Nikt na razie nie idzie. I chyba nikt nie przyjdzie. Dobra, ty jesteś zmęczony, idź się połóż, bo ten już odpoczął. Głodny, ale zadowolony. Głodny, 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 zadowolony, zmęczony. Okej. To ty jeszcze chodź tutaj nastawisz jeden filtr i zakończymy dzień. A jutro zrobimy posiłki w takim razie. Bo bimbru to ja kręcić na razie nie będę mógł, bo nie będę mieć wody. A posiłki musimy zrobić, bo już jutro będą wszyscy bardzo głodni. Chyba wszyscy. Głodny, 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 no. Dobra, koniec dnia. Szukasz, ty śpij w łóżku, a wy czuwajcie. Do magazynu ja bym się bał iść. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Jaka kamienica.
Krążą plotki, że kręcą się tam podejrzani osobnicy uzbrojeni po zęby. No. Kurde, to w takim razie może odpuścimy sobie dzisiaj i pójdziemy tak na spokojnie na ten plac budowy, ogołocimy go do końca. Broń bardzo dużo. To może rzeczywiście w tej szafie zostało broni. Zaraz zobaczymy. Na razie musimy się dostać na samą górę. Aha, i skoro mamy czas, to tutaj jeszcze to sobie przekopiemy. Albo nie, wejdziemy od tej... A nie, bo tutaj się nie da. Dobra. To przekopiemy się przez to. Zobaczymy, czy coś tu jest. W co generalnie wątpię, ale dobra. Ale niech będzie. Może jednak coś znajdziemy. Jak nie, no to lecimy z tym łomem do tamtej szafy, weźmiemy to resztę drewna i spadamy. Ale chyba tu nic nie będzie. Aczkolwiek ja bym wolał, żeby coś było. O, come on, gościu, szybciej, szybciej. Okej. Nic totalnie. Nie wiesz, jak się tam dostać, to się dowiedz, kurde. Oh my god. Dobra, co my tu mamy? Pisało broń bardzo dużo. Miejmy nadzieję, że to rzeczywiście jest broń. Tylko nie części do broni, czy coś w tym stylu. Tylko prawdziwa broń.
Oh my god! Tak jest! Tak jest, dwie strzelby, słuchajcie. Nie wiem, czy nam wystarczy tych części na naprawienie tego, ale jedną strzelbę będziemy mogli sprzedać, dzięki temu sporo na tym zarobimy, nie? Bo nam dwie strzelby nie są do niczego potrzebne. Ciach. Ciach. I plac budowy ogołocony. Do zera. Nic tu więcej nie ma. Czyli na placu budowy zawsze warto przyjść, bo tutaj zawsze znajdujemy broń. W poprzednim scenariuszu znalazłem karabin, a teraz dwie strzelby. No mega, słuchajcie, naprawdę. Czyli teraz będziemy już musieli kupować naboje. Tak by się przynajmniej przydało. No, natomiast mamy nóż do obrony zawsze w razie czego, nie? Nawet z tym nożem sobie radzimy. Od biedy moglibyśmy nawet sprzedawać te naboje i te dwie strzelby mógłbym też sprzedać, bo mówię, samym nożem się bronimy, ale no niech będzie na wszelki wypadek zawsze ta strzelba to jest jednak na broń na dystans. Dobra. I tak, ty się idziesz położyć. Ty idź zrób te posiłki. Ty się połóż. A, dammit. Złota rączka, podłóż może jeszcze jeden filtr. Ostatni zresztą. Mamy żarełko do zebrania. Zbierz i połóż przynętę. A ty zaraz zobaczysz, czy tu możemy co nieco zrobić. 6 potrzeba, a my mamy tylko 3. Tak myślałem. Tak też niestety myślałem. Dobra, wszyscy są bardzo głodni, więc każdy będzie miał po jednym posiłku. Ty sobie zjedz. Sobie usiądziesz. Ty też. A nie, bo ty jesteś tylko głodny. Głodny, bardzo głodny, głodny, bardzo głodny. Dobra. Złota rączka, idź. Biedy moglibyśmy bimber nastawić. Ale sam nie wiem. Dobra, najpierw może spróbujmy z tym, co mamy, coś pohandlować. Kurde.
Co ja mu mogę zaoferować? Niewiele. Dałem mu na razie, na chwilę obecną wszystko, co mogę. Żarełko na pewno, ale ja bym to wziął. Tak, tak, chyba sobie żartujesz. I teraz jedynie co mogę mu jeszcze zaoferować, to opał. <laughs> Tak, wiedziałem. Dobra, zobaczmy, co możemy mu jeszcze dać, no. Ta, nawet za złamaną strzelbę by nie chciał oddać. O. Te części są bardzo cenne. Z tego, co ja widzę. To w takim razie daj mi to w zamian, nie chcesz. Okej. Okej, kup se klej. A może cukier mu zabierzemy? Żeby nakręcić bimber. Dajmy jeszcze te dwa. Dobra, 8 cukru zawsze coś. Tylko tak, gościu, jeszcze poczekaj. Umowa stoi. Na razie nie kręć tego bimbru. Ile mamy wody? 3, aha. Jeszcze naprawię jedną strzelbę, o ile w ogóle dwóch nie naprawię. No nie, tylko jedną jestem w stanie naprawić. Ale to tą jedną naprawimy i spróbujemy mu sprzedać, tylko nie wiem, czy jest sens, czy on nam aż tyle rzeczy jest w stanie zaoferować za tą strzelbę. No, zobaczymy. No i dobra, zobaczymy. Co on tu by jeszcze, co moglibyśmy wziąć od niego? Aha, jeszcze jedno żarcie moglibyśmy. Sam nie wiem. Leki to nie szczególnie. Nie, już chyba nie będziemy nic brać. Szkoda mi, wiecie, sprzedawać broń za takie rzeczy, które mogę znaleźć. Nie teraz. Wybacz, stary. Nie sprzedałem mu w końcu, nie? Nie. Wróć innym razem, to pogadamy.
Ty idź zrób posiłki. Jeszcze. I ty sobie zjesz, bo jesteś bardzo głodny. A, mamy puszki teraz, dobra. Zjedz. Ty też sobie zjedz. Okej, wszyscy są najedzeni. Nie, jeszcze on... O, dobra, bo on je. I on jest zmęczony, idź się połóż. Paweł jest jeszcze głodny. Okej. Tego mamy 10, filtrów już nie mamy. Idź zrób znowu te cholerne filtry, no. Albo... Na razie może nie. Dobra, zrób. Miejmy nadzieję, że gdzieś znajdę jeszcze te części, kurde, bo to już wiecie, idzie powoli zima i będzie zaraz problem. Ty idź, podłóż jedno i jakoś to będzie. Okej, koniec dnia. Po tej nocy znowu będziemy kończyć. Szukasz zapasów. Czuwaj, czuwaj, śpij sobie. Cholera, gdzie tu iść? Ja bym poszedł do magazynu, tylko że to wiecie, wiecie co tam będzie. Bliźniak, może spróbujemy jeszcze teraz do tego cholernego bliźniaka. Tylko jak ja tu stracę tą postać... Nie, nie, to ty zostań, czuwaj. A Pawla wyślemy, bo on szybko biega. Jeżeli chodzi o bliźniaka. Do supermarketu jeszcze wrócimy, do hotelu też, zaciszny dom, to nie, to tam byśmy musieli kraść. Ten magazyn mnie też trochę korci, a tu kamienica ta? Jeśli mamy tam iść, musimy mieć się na baczności. Aha, to było z tymi uzbrojonymi, dobra. Bliźniak.
Może weźmy, ale nie wiem, czy ja bym się tam z kimś bił. Czy tam kogoś zabijał. No w ostateczności, żeby nie stracić postaci, to by trzeba było, nie? No i tu znowu jest gościu. Jak tu wyjdziemy, to on nas zobaczy. Chyba. Chyba jakoś tak było. Zaczerpnę świeżego powietrza, wspaniale. Ale dlaczego oni nas tutaj widzieli? Co to była dziura w podłodze, czy co? O, o, o. Ten sobie tam poszedł. Ten poszedł na górę. Oj, widzicie, i tu nas widać. Ty, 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 weź się poś tutaj. Przejdziemy może dołem. Nie chowaj się. Już nie żyjesz. Co? On nie mówił do nas. Serio? Serio, a tu jest krata. Ja. No i tam ktoś niby jest. To jak mamy się przedostać na drugą stronę, jak tu gościu siedzi? Nie rozumiem za bardzo tego. Do wyjścia. Ktoś tam jest. Nie no, to jest stracona noc, słuchajcie, no to jest bez sensu. Nie ma jak się tam przedostać, trzeba by, kurde, wszystkich powybijać, a ja tego robić nie będę na pewno, bo będzie, no, lipa. No i dobra, i mamy, słuchajcie, 27 minut. Zaatakowano nas, ale obroniliśmy się na pewno. Marko chyba zaczyna się kiepsko czuć. Ja z wami się żegnam, bo to w tym odcinku będzie na tyle. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka. No i oczywiście zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się. Pa, pa.